Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie zajmiemy się tematem kodu usterki P0019, a konkretnie pozycja wału korbowego w korelacji z pozycja wałka rozrządu czujnika Bank 2 'B. Wiele osób zgłasza problemy z tym błędem, dlatego postanowiłem stworzyć film, w którym wyjaśnię, co on oznacza, jakie mogą być jego przyczyny i jak go rozwiązać. Przeanalizujemy działanie układu rozrządu, omówimy możliwe objawy usterki oraz przedstawimy sposoby diagnostyki i naprawy. Jeśli więc borykasz się z kodem błędu P0019, koniecznie obejrzyj ten film. Do zobaczenia! Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o kodzie usterki P0019, który oznacza problem z korelacja pozycji wału korbowego i wałka rozrządu w silniku. Kod usterki P0019 oznacza, że komputer pokładowy wykrył problem z synchronizacja pozycji wału korbowego i wałka rozrządu w silniku. Wał korbowy i wałek rozrządu to dwa kluczowe elementy silnika, które muszą być ze sobą zsynchronizowane, aby silnik mógł prawidłowo pracować. Objawy kodu usterki P0019 mogą się różnić w zależności od samochodu i silnika, ale najczęściej obejmują zapalenie się kontrolki Check Engine, trudności z uruchomieniem silnika, nierówną pracę silnika, spadek mocy silnika, zwiększone zużycie paliwa. Istnieje kilka możliwych przyczyn kodu usterki P0019, w tym uszkodzony czujnik położenia wału korbowego, uszkodzony czujnik położenia wałka rozrządu, rozciągnięty lub uszkodzony łańcuch rozrządu, zużyte koła zębate wałka rozrządu, nieszczelności w układzie dolotowym powietrza. Aby zdiagnozować kod usterki P0019, należy użyć skanera OBD2 do odczytania kodów usterek z komputera pokładowego. Następnie należy sprawdzić stan czujników położenia wału korbowego i wałka rozrządu, a także łańcucha rozrządu i koł zębatych wałka rozrządu. Naprawa kodu usterki P0019 zależy od przyczyny problemu. W niektórych przypadkach wystarczy wymienić uszkodzony czujnik. W innych przypadkach konieczna może być wymiana łańcucha rozrządu lub koł zębatych wałka rozrządu. Aby zapobiec kodowi usterki P0019, należy regularnie serwisować samochód i wymieniać zużyte części, takie jak łańcuch rozrządu i koła zębate wałka rozrządu. Kod usterki P0019 oznacza problem z synchronizacja pozycji wału korbowego i wałka rozrządu w silniku.
Objawy tego kodu usterki mogą się różnić, ale najczęściej obejmują zapalenie się kontrolki Check Engine, trudności z uruchomieniem silnika, nierówną pracę silnika, spadek mocy silnika i zwiększone zużycie paliwa. Przyczyny kodu usterki P0019 mogą być różne, w tym uszkodzony czujnik położenia wału korbowego, uszkodzony czujnik położenia wałka rozrządu, rozciągnięty lub uszkodzony łańcuch rozrządu, zużyte koła zębate wałka rozrządu i nieszczelności w układzie dolotowym powietrza. Aby zdiagnozować kod usterki P0019, należy użyć skanera OBD2 do odczytania kodów usterek z komputera pokładowego. Następnie należy sprawdzić stan czujników położenia wału korbowego i wałka rozrządu, a także łańcucha rozrządu i koł zębatych wałka rozrządu. Naprawa kodu usterki P0019 zależy od przyczyny problemu. W niektórych przypadkach wystarczy wymienić uszkodzony czujnik. W innych przypadkach konieczna może być wymiana łańcucha rozrządu lub koł zębatych wałka rozrządu. Aby zapobiec kodowi usterki P0019, należy regularnie serwisować samochód i wymieniać zużyte części, takie jak łańcuch rozrządu i koła zębate wałka rozrządu. Kod P0019 to kod usterki diagnostycznej OBD2, który oznacza problem z korelacja pozycji wału korbowego i wałka rozrządu w banku 2, czujnik B. W skrócie, oznacza to, że komputer silnika nie widzi prawidłowej synchronizacji między wałem korbowym a wałkiem rozrządu, co może prowadzić do problemów z uruchomieniem silnika, spadkiem mocy, a nawet jego uszkodzeniem. Istnieje kilka możliwych przyczyn kodu P0019, w tym uszkodzony czujnik położenia wałka rozrządu. Czujnik położenia wałka rozrządu jest odpowiedzialny za wysyłanie sygnału do komputera silnika o położeniu wałka rozrządu. Jeśli czujnik jest uszkodzony, komputer silnika nie będzie w stanie prawidłowo zsynchronizować wału korbowego i wałka rozrządu. Uszkodzony czujnik położenia wału korbowego. Czujnik położenia wału korbowego jest odpowiedzialny za wysyłanie sygnału do komputera silnika o położeniu wału korbowego. Jeśli czujnik jest uszkodzony, komputer silnika nie będzie w stanie prawidłowo zsynchronizować wału korbowego i wałka rozrządu. Rozciągnięty lub uszkodzony łańcuch rozrządu. Łańcuch rozrządu łączy wał korbowy z wałkiem rozrządu. Jeśli łańcuch jest rozciągnięty lub uszkodzony, może to spowodować problemy z synchronizacją wału korbowego i wałka rozrządu. Uszkodzone koła zębate wałka rozrządu. Koła zębate wałka rozrządu są odpowiedzialne za obracanie wałka rozrządu. Jeśli koła zębate są uszkodzone, może to spowodować problemy z synchronizacją wału korbowego i wałka rozrządu.
Nieszczelności w układzie dolotowym. Nieszczelności w układzie dolotowym mogą powodować problemy z przepływem powietrza, co może prowadzić do problemów z synchronizacja wału korbowego i wałka rozrządu. Typowe objawy kodu P0019 to trudności z uruchomieniem silnika. Silnik może mieć problemy z uruchomieniem lub może w ogóle nie uruchomić się. Spadek mocy. Silnik może mieć spadek mocy, szczególnie przy niskich obrotach. Szarpnięcia podczas jazdy. Silnik może szarpać podczas jazdy, szczególnie przy przyspieszaniu. Zapalenie się kontrolki Check Engine. Kontrolka Check Engine zapali się na desce rozdzielczej. Zwiększone zużycie paliwa. Silnik może zużywać więcej paliwa niż zwykle. Aby zdiagnozować kod P0019, należy użyć skanera OBD2 do odczytania kodów usterek z komputera silnika. Następnie należy sprawdzić czujniki położenia wału korbowego i wałka rozrządu, łańcuch rozrządu, koła zębate wałka rozrządu i układ dolotowy pod kątem uszkodzeń. Naprawa kodu P0019 będzie zależeć od przyczyny problemu. Jeśli problem jest spowodowany uszkodzonym czujnikiem, należy wymienić czujnik. Jeśli problem jest spowodowany rozciągniętym lub uszkodzonym łańcuchem rozrządu, należy wymienić łańcuch rozrządu. Jeśli problem jest spowodowany uszkodzonymi kołami zębatymi wałka rozrządu, należy wymienić koła zębate. Jeśli problem jest spowodowany nieszczelnościami w układzie dolotowym, należy uszczelnić nieszczelności. Kod P0019 to kod usterki diagnostycznej OBD2, który oznacza problem z korelacja pozycji wału korbowego i wałka rozrządu w banku 2, czujnik B. Problem ten może być spowodowany kilkoma czynnikami, w tym uszkodzonym czujnikiem, rozciągniętym lub uszkodzonym łańcuchem rozrządu, uszkodzonymi kołami zębatymi wałka rozrządu lub nieszczelnościami w układzie dolotowym. Naprawa kodu P0019 będzie zależeć od przyczyny problemu.